Hej, musisz mi pomóc. Kostiumograf chce sprawdzić wytrzymałość twoich nowoczesnych kombinezonów. Mam przeprowadzić kilka eksperymentów.
Okej, nie ma sprawy.
Podpisz ten formularz.
Jasne.
No tu, tu.
Czekaj, to nie jest jeden z twoich głupich kawałów, co?
Nie, to będzie bardzo fajny kawał. To znaczy, czy ja bym wykręcił numer swojemu najlepszemu kumplowi?
Wiesz, jak się tak zastanowię...
No to nie zastanawiaj się.
Tak, będę cię obserwował.
Dobra, do dzieła. Usiądź. Odporny na piłeczki? Tak. A na brudne skarpety? Tak. Dobra, ostatni test. Musisz stanąć w tamtym miejscu, a ja pociągnę ten sznurek.
Stary, nie nabierzesz mnie. Chcesz zrzucić ten balon z wodą na moją głowę.
Przysięgam, że nie o to mi chodziło.
Dobra, w takim razie zamieńmy się miejscami.
No okej, ale to nie jest dobry pomysł. Ech.
Zrzucam bombę.
Zaczekaj momencik. Nabrałem cię!